To była nasza wspólna walka, tak? Ja zawsze mówię, ja dawałem nogi, Piotr dawał głowę.
Bohater maratonu. Dlaczego biegamy? Każdy ma inny powód. Dla nas wszystkie są równie ważne. Człowiek, który znalazł motywację, by poświęcić się swojej pasji, jest prawdziwym bohaterem. Wysłuchajcie historii zwykłych ludzi, którzy dokonują niezwykłych rzeczy. Poznajcie bohaterów Silesia Marathon.
Cześć, z tej strony Kuba Kurzela, a to kolejny odcinek Bohatera Maratonu. Dziś moim gościem jest Kuba Krupa, biegacz, maratończyk, no i oczywiście pasjonat, który swoją miłość do biegania postanowił podzielić z osobami, które na co dzień poruszają się na wózku. Posłuchajcie historii Kuby Krupy. Rozpoczynamy podcast Bohater Maratonu, no i jak sama nazwa wskazuje, oczywiście rozmawiać będę jednym z jednym z kolejnych moich bohaterów, Kuba Krupa. Witam cię serdecznie, Kuba.
Cześć, dzień dobry.
Kuba, twoje bieganie, ja zawsze mówię, ono mi się kojarzy, że to jest zdecydowanie połączenie przyjemnego z pożytecznym, bo, bo przyjemne dla ciebie, że biegasz, ale też pożyteczne, bo dajesz radość z biegania innym i myślę, że to będzie dobry tytuł wstępu. Dlaczego? Przybliż, przybliż nam, dlaczego przyjemne z pożytecznym.
Może dlatego przyjemne z pożytecznym, że ja mm, zacząłem biegać e, od razu z osobami niepełnosprawnymi. Mm, wygląda to tak, że osoba niepełnosprawna, która nie jest w stanie sama się napędzać, e, biegnie ze mną, ja ją po prostu, brzydko mówiąc, bo to tak niezbyt fajnie, ja ją pcham przez czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden kilometrów, ja ją pcham praktycznie przez całą trasę.
Czyli mówiąc krótko, też się kiedyś nad tym zastanawiałem, nawet mieliśmy okazję kuluarowo o tym rozmawiać, że ty do dziś nie wiesz, jak wygląda i jak przedstawia się twoja życiówka solo w półmaratonie, w maratonie, bo to zawsze co dwie głowy to nie jedna.
Dokładnie tak. Nigdy nie, nigdy nie przebiegłem ani połówki, ani pełnego maratonu sam, więc ciężko mi jest powiedzieć, jak ktoś mnie pyta, czy się biega lepiej, czy gorzej. Nie wiem.
No to mówiąc, mówiąc w inny sposób, jak wyglądały twoje początki maratońskie, jak się, jak się zrodził w ogóle ten pomysł do biegania, no i przy okazji do wspólnego biegania z Piotrem, bo na pewno o Piotrze też za chwilkę mówić będziesz.
Jakby cały pomysł zrodził się kilka lat temu, gdzie, gdy skończyłem studia. Cały jakby etap przechodzenia z okresu studenta do, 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 do takiego etapu pełnej odpowiedzialności za siebie u mnie był bardzo ciężki.
Musiałem jakby pomagać sobie i, i wspomagać się yy, wizytami u psychologa, który powiedział: Kuba, musisz zrobić coś, co odciąży twoją głowę. Mówi, spróbuj może pobiegać. No i tak się zaczęło. Najpierw był kilometr, później pięć, wypluwanie płuc, bo przecież nigdy się wcześniej takich dystansów nie biegało. No i wtedy mówi, zrób sobie jakieś wyzwanie, jakiś cel, który będziesz, do którego będziesz dążył, to ci pomoże jakby odciągnąć głowę od wszystkiego, od tych wszystkich złych myśli, które, które są. I tak zrodził się pomysł, żeby pobiec półmaraton z Piotrem. Piotr, z Piotrem znaliśmy się wtedy trzy cztery lata już.
Kumpelsko po prostu się przyjaźnili.
Kumpelsko, tak, tak, tak. Kumpelsko się już przyjaźniliśmy yy, i, i zadzwoniłem do niego, mówię, słuchaj stary, jest taki pomysł, biegniemy półmaraton. A on mówi, ale jak ja mam biec? Ja mówię, normalnie, ty siedzisz, ja cię cisnę przez dwadzieścia jeden kilometrów i, i, i zobaczymy, jak to będzie. Na początku nie wiedział, jak, jak, jak do tego podejść, potrzebował kilku dni.
Musiałeś namawiać, czy musiał sobie to sam przetrawić?
Nie, to był... Musiał sobie to sam przetrawić, jakby to mniej więcej wyglądało, bo Piotr na co dzień porusza się na wózku elektrycznym.
Aha.
Eee, jakby jego, jego choroba pozwala mu na niewielkie ruchy rękoma czy nogami, ale jakby sam napędza się na wózku elektrycznym, więc na wózku zwykłym no nie jest w stanie sam, sam sobie, sam się napędzać.
Mhm. Aha. Pewnie.
E, więc potrzebował troszkę czasu, powiedział, dobra, zróbmy to. No i tak, tak się zaczęło.
Kiedy i jaki dystans? Pierwszy półmaraton.
dwadzieścia, tak, pierwszy był półmaraton dwa tysiące piętnasty rok.
Ta historia w ogóle jest, jest, jest fajna, bo gdzieś pojawia się zawsze taki slogan, no sam biegam, wiem, na różnych forach pojawia się, że tak, recepta na dobre samopoczucie to, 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 to bieganie, a u ciebie można spokojnie powiedzieć, że to ten slogan można traktować dosłownie, bo na twoje lepsze samopoczucie receptą okazało się bieganie.
Dokładnie tak, no jakby e, potrzeba bycia odpowiedzialnym za drugą osobę, tak, no bo mm, jak biegniesz sam, nie wiem, chociażby pięć dziesięć kilometrów, no to biegniesz sam, tak? Odpowiadasz sam za siebie, a tutaj masz przebiec nie, nie dziesięć, tylko dwadzieścia kilometrów, których nigdy wcześniej nie przebiegłeś, bo, bo ja n-, nawet na treningu nie przebiegłem nigdy dwadzieścia jeden kilometrów przed startem e, w półmaratonie, więc odpowiadasz też za drugą osobę, tak?
Mhm.
E, za drugą osobę niepełnosprawną, która potrzebuje dużo więcej uwagi, tak?
Mhm.
Potrzebuje pomocy przy skorzystaniu z toalety. Jak to w ogóle w-, wymyśleć, tak? Jak to, jak to, jak to zorganizować?
No, dokładnie, dokładnie.
No i tutaj jakby to była nasza wspólna walka, tak? Ja zawsze mówię, ja dawałem nogi, Piotr dawał głowę już w trakcie biegu, no ale jakby ta odpo- tak, tak, ale ta odpowiedzialność jakby no pomagała, tak, że, że no kurczę, jakby moja głowa musi być silna teraz za dwóch, a nie tylko za jednego, więc to zdecydowanie pomaga.
Takie mentalne wsparcie, tak? Czy...
Bieganie zmieniło twoje życie? A może po prostu lubisz biegać i chcesz się z nami tym podzielić? Napisz do nas w prywatnej wiadomości na profilu Silesia Maraton i dołącz do bohaterów. Może następna historia będzie właśnie o tobie.
To ja jeszcze jakby zapytam, przebiegacie te dwadzieścia jeden kilometrów, to no ile, jakim, jak, jaką macie życiówkę waszą z Piotrem?
dwa zero jeden?
No, to jest dwie godziny, dwóch facetów biegnie razem i czy w, nie raz, kilkakrotnie, czy łączy się, czy łączy was jakaś więź w, w tym momencie, czy jest jakiś taki, no nie wiem, nie chcę mówić mistycyzm, ale czy coś takiego się pojawia, no bo wiesz, jak biegasz, to już jest jakiś mistycyzm, to mówię, sam też biegam, no to wiem, miliard myśli w głowie, biegniesz, nakręcasz się, a tutaj no jednak są te dwie osoby.
Wiesz, jak, jak, jak biegliśmy pierwszy raz, to, to w ogóle było takie, nie wiemy na co się piszemy, tak?
Mhm.
Jak pokonywaliśmy różne inne biegi później, no to jakby myślisz, już wiesz, w którym momencie Piotr potrzebował pomocy, żeby, żeby się jakby troszkę dźwignąć na tym wózku.
Mhm.
Na początku to było na zasadzie takiej, może teraz, może za chwilę, a później to już na zasadzie dobrze zgranych klocków. Pach, pach, pach. I on nie musi mówić, tak? To już jakby to taki masz wewnętrzny feeling, tak?
Mhm.
Wiesz, że to jest ten moment.
Tak jest. Mhm.
Widzisz, że Piotr potrzebuje, wiesz, jesteśmy na trzydziestym kilometrze, Piotr potrzebuje do toalety, tak? Też już mniej więcej wiesz, już wcześniej sobie sprawdziłeś, tak? Gdzie są toalety, muszą być toalety dla osób niepełnosprawnych i tak dalej. No to jakby później jest takie zgranie, że, że no to dużo pomaga.
Ale chyba też pojawia się jednak mimo wszystko ta magia, nie tylko to wytrenowanie i gdzieś wyczucie tego partnera, z którym, z którym się biegnie, ale też taka rzeczywiście magia. No my mieliśmy okazję, a w zasadzie ja miałem okazję witać was na tej niebieskiej mecie bieżni Stadionu Śląskiego. To są emocje, to nie tylko to wytrenowanie, ale też ten taki magiczny vibe się pojawia.
To jest, to jest, to jest na tyle niesamowite, że no tak jak mówiłem, nie przebiegłem dwudziestu jeden kilometrów na treningu przed startem w półmaratonie. Nie przebiegłem czterdziestu dwóch przed startem w maratonie.
Aha.
I e, jak biegniesz, tak, to ta cała energia, to, to, to jakby ja mm, czuję to biegnąc, że to mi dodaje sił. Ja mogę być na trzydziestym kilometrze, nie móc już ruszać nogami, ale jednak mówię, kurczę, to jest, ludzie biją brawo, ludzie, ludzie dopingują.
Aha.
No i czasami miałem takie sytuacje w Krakowie na przykład. Robimy, tam są, tam były dwie pętle, robimy drugą pętlę, jesteśmy pod Tauron Areną i jakiś tam odcinek szliśmy normalnie. Ja mówię, dobra, patrzę na zegarek, ruszamy. A gość koło mnie mówi, stary, gdzie ty, skąd ty masz te siły?
Mhm.
Ja jestem, w, biegniemy razem przez cały czas, ja już nie mogę, a ty ciśniesz wózek i ty po prostu w tym momencie, jak my spacerujemy, ty zaczynasz biec. Skąd? Właśnie stąd. To jest, to są takie niesamowite emocje. Ten, też ten doping, to co ty mówisz, magia kotła, to jest Ktoś, kto nie wbiegał na kocioł, tak?
Aha.
Ktoś, kto e, nie poczuł tego, no to, to jest ciężko opisać, tak? Można tam być, można to zobaczyć i wtedy chociaż namiastkę tego poczuć, ale jak się to wbiega, jak widzisz tych ludzi, no to, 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 to daje moc niesamowitą.
Wiele osób podkreśla to, że, że jedne z tych najfajniejszych biegów w ogóle, nie tylko w Polsce, ale na świecie, to te, które mają finisz właśnie na stadionach, lekkoatletycznych stadionach i my akurat mamy to szczęście, że mamy nasze Śląski i tam właśnie Silesia Maraton się kończy. I właśnie o końcówkę biegu też zapytam, bo zawsze byłem bardzo ciekawy, jak wyglądają te emocje w momencie, kiedy to w duecie i to jeszcze takim nietypowym, gdzie jedna osoba daje nogi, druga osoba daje głowę, przekracza się tę linię mety, jakie emocje wam towarzyszą, a nawet ja bym powiedział z akcentem na Piotra, jakie emocje towarzyszą tej osobie, która no, sama nie mogłaby tego zrobić, a tutaj delikatna, nazwijmy to delikatna pomoc z twojej strony i y, y, dzieją się rzeczy niemożliwe.
Wiesz co, dwa takie momenty finiszu mocno mi zapadły w pamięć. E, Jak polega to na tym, że my jak dobiegamy, Piotr jest w stanie kilka kroków przejść sam, ja go ściągam z tego wózka i on jakby sam przekracza metę.
Mhm.
E, Trzeba zaznaczyć, że Piotr jest e, bardzo, ale to bardzo wielkim fanem sportu, jakiegokolwiek. E, I teraz umożliwienie mu przejścia przez tą metę, tak, nie przejechanie, tylko przejścia.
Mhm.
I w, w, na jednym z, z finiszów były trzy liderki, które podbiegły do niego. Masę ludzi wtedy wbiegało na, na metę, ale one podbiegły do niego, zaczęły go dopingować. Piotrek, jakby te emocje, które widać u niego i rozmowa później, to, to jest coś, co jeszcze bardziej cię napędza, jeszcze bardziej powoduje, że ty chcesz to robić dalej. E, no, no, większej chyba motywacji do biegania no, nie można dać.
Fajnie nam się układa ta rozmowa, bo mówisz, że chce się to robić dalej. W twoim przypadku, no to to poszło solidnie nawet nie jeden, a może i czterdzieści kroków dalej, bo w tej chwili to nie tylko ty biegasz z Piotrem czy, czy, czy z innymi osobami na wózku, ale przy okazji ostatniego Silesia Maratonu, a w zasadzie półmaratonu tutaj sprecyzuję, rozrosło się to do wielkich rozmiarów, co można spokojnie traktować, traktować w kategoriach bohaterskiego sukcesu. Opowiedz o tym, bo to nie biegłeś sam, tylko ilu was było?
dwadzieścia osób pełnosprawnych pomagało przebiec osiemnastu osobom niepełnosprawnym półmaraton.
Czyli prawie czterdziestu biegających rozbójników Kuby Krupy, mówiąc krótko.
czterdzieści, czterdzieści osób. Tak, tak, którzy na początku y, rozbiegli się nie wiadomo gdzie.
<laughs>
Udało nam się po kilku kilometrach y, stworzyć jedną wspólną grupę. Mm, całość jakby przyszła po, po kolei, tak, czyli to co mówisz, że na, na, na początek Piotrek y, Silesia półmaraton, maraton, korona maratonów, później, później bieg z Kubą, a później właśnie akcja Więcej niż bieg. Jakby ja poczułem, że ja bym chciał pobiec z każdym, tak? Jakby widzę osobę niepełnosprawną, która jest, idzie obok gdzieś, nie wiem, mija mnie na chodniku, mam ochotę podejść, porozmawiać, zapytać, czy chce.
Czy chcę? Mhm.
Ale mówię, nie jestem w stanie pobiec z każdym. Pomyślałem, jak ja tak biegam, może inni też będą chcieli. I rzuciłem ogłoszenie na u siebie na, na Facebooku, kto chciałby pobiec, tak jak ja. Część osób się zgłosiło, miałem kilku znajomych, którzy kiedyś myśleli o tym, żeby przebiec półmaraton. Mocna motywacja na zasadzie, no jak to, ty nie dasz rady? Duża część ludzi też po prostu, których nigdy nie znałem, powiedziała, że tak chciałaby wziąć w tym udział. I nagle ludzie zaczęli pojawiać się znikąd, tak?
Mhm.
No mówię, no osiemnaście osób niepełnosprawnych, dwadzieścia pełnosprawnych, czterdziestoosobowy team prawie. No to jest, to jest coś fajnego.
Ja ci wejdę trochę w słowo, bo mówisz prawie czterdziestoosobowy team i tutaj pytanie, które myślę może y, y, gdzieś tam kołatać z tyłu głowy osobom, które jeżdżą na wózkach albo tym, które chciałyby pomóc i pobiec z osobą na wózku. Y, Zapisy, rozumiem, nie są zamknięte.
Nie, nie, nie. Cały czas, jeżeli ktoś chce, w przeciągu ostatniego tygodnia trzy osoby do mnie napisały, słuchaj, ja biegam, yy, mogę pobiec z osobą niepełnosprawną, czy masz kogoś, z kim ja mógłbym pobiec?
Mhm.
Ja nie znam osoby niepełnosprawnej. Ja mówię, słuchaj, fajnie, dzięki, no przydaje się.
Gdzie, jak? Facebook, Jakub Krupa?
Facebook, Facebook Jakub Krupa, można napisać do Silesia Maratonu, którego jestem ambasadorem, yy, oni pokierują dalej. Tak chyba najłatwiej.
Wszystkie biegi, w których już wziąłeś udział, wymieniłeś. Silesia Maraton, Silesia Półmaraton, kilka nawet. Korona, co dalej? Jakieś plany?
Plan jest ambitny. Żona mówi, że już trochę mi odlatuje, ale no, Korona Maratonu Ziemi, tak? To jest coś, co gdzieś od samego początku jest dla mnie takim top, top of the top.
Mhm.
Jakieś tam mniejsze czy większe kroki uczyniłem, bo jakby no, trzeba pamiętać, że ja chcę biec ze osobą niepełnosprawną i ja sobie zawsze przyjąłem taką zasadę, że to nie tylko ja biegnę, tylko biegnie też ta druga osoba. Dla mnie to jest normalny uczestnik biegu, biegacz, który może jakby musi włożyć w to inny trud niż, niż ja fizyczny i on też jest uczestnikiem, też ma medal, też ukończył ten bieg. Więc no jakby odpytuję różnych organizatorów na różnych kontynentach, czy w takiej formule oni byliby chętni nas przyjąć. Mam zgodę z Antarktydy, ale niestety na razie budżet, który, który trzeba zebrać, jest astronomiczny.
Rozumiem, świnka skarbonka w domu Kuby leży i co się uda, to się wrzuca, a jeżeli nie, no to, no to tutaj niech też trafi do potencjalnych zainteresowanych ta informacja.
Myślę, że warto cegiełkę, nawet finansową, dorzucić do tego projektu. Tutaj mówimy o dalekobieżnym twoim takim da- daleko idącym pomyśle, a nieco bliżej czasowo Silesia Marathon w tym roku?
Wiesz co, ja raczej pobiegnę połówkę. Bardziej mi się podobają połówki, troszkę szybciej to jakby nazwijmy przelatuje, ale dużo ludzi się pytało, czy w takiej formule jak my pobiegliśmy połówkę, czy jest, mo- mogą pobiec e, pełen dystans czterdzieści dwa kilometrów. Oczywiście chcemy połączyć półmaraton z maratonem. Jeśli się uda, wszyscy razem wbiec na stadion. E, Pomysł jest, jakieś tam w głowie kłębią się różne, różne pomysły, jak to zorganizować, jaka oprawa, jaki, jaki finish i tak dalej.
To właśnie jeszcze a propos Silesia Maratonu dwa moje pytania, powoli, powoli dryfując, czy biegnąc w stronę końca naszego spotkania. Ile osób widzisz oczami wyobraźni w tym roku, który, które biegną razem z tobą pod tą twoją banderą?
Wiesz co, jak wymyślałem ideę akcji Więcej niż bieg, zakładałem, no, dziesięć osób takich, dziesięć osób pełnosprawnych, dziesięć niepełnosprawnych, super. Mieliśmy czterdzieści łącznie, tak?
Mhm.
Ile będzie w tym roku, ile będzie w przyszłym? Im więcej, tym lepiej.
Bohater maratonu.
Jako że to wszystko zaczęło się w, w trakcie Silesia Maratonu, wiele z tych biegów, o których rozmawiamy, właśnie miały miejsce na śląskich trasach, to na koniec, czym dla ciebie jest Silesia Marathon?
Będę to powtarzał chyba dzień w dzień, za każdym razem, jak ktoś mnie o to pyta. Dla mnie to są ludzie.
Mhm.
To jest coś, czego mm, jakby człowiek się nie spodziewa może, biorąc udział w maratonie, tak? No stawiasz, stajesz na linii startu, masz dystans, biegniesz. Ale ci ludzie, których spotykasz na trasie, ci, którzy dopingują, e, ja zawsze wspominam dziewczynkę pięcioletnią, która na trzydziestym kilometrze wyciąga taką dużą łapę z napisem przybij piątka mocy, a ty po prostu już nie masz siły, no to dodaje takiego, takiej, te, takiej energii, że no człowiek nie ma nic innego do roboty, tylko biec. E, więc to jest niesamowite. Ludzie, przy to jak nas przyjmują w poszczególnych miastach, w poszczególnych dzielnicach, to jak nas dopingują na starcie, na mecie, to
Masz jakiś ulubiony element, etap tej trasy, bo to jednak wiesz, i Siemianowice, i Katowice, i Chorzów. Czy masz swój ulubiony element?
<laughs> moim ulubionym jest Nikisz. Jak wbiegasz koło godziny dwunastej, pierwszej, ja jak wbiegasz koło godziny dwunastej, a tam jest modro kapusta yy, i,
Jak dla każdego Ślązoka. <laughs> I wszyscy okna otwarte i ten zapach rolady, który się unosi nad Nikiszem.
tak jest, tak jest.
<laughs>
I, i człowiek się zastanawia, Kurczę, mógł zjeść dobry obiad, a tutaj jeszcze trzeba cisnąć tyle.
To zawsze warto dobiec na Stadion Śląski i potem jeszcze delikatne rozbieganie w stronę Nikisza. Tutaj rzucam informację do wszystkich mieszkańców Nikisza. Nie zdziwcie się, jak w październiku kilkadziesiąt minut po zakończeniu półmaratonu, Silesia półmaratonu, Kuba się u was pojawi na obiad. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję ci za to spotkanie.
Dzięki wielkie.
Moim gościem w podcaście Bohater Maratonu był Kuba Krupa.
Dziękuję bardzo.
Bohater maratonu.